Siema, siemaneczko, z tej strony Alan. Dzisiaj będziemy robili unboxing mojej ładowarki. Zostawcie lajka i suba z dzwonkiem, a my y, przechodzimy do otwierania. Oj, kurczę, ciężko, ciężko będzie jedną ręką. Y, z której strony? Dobra, z tej tutaj otworzymy. E, Okej. Kurczę, tutaj trzeba. Oj, no będzie ciężko. O, dobrze. Teraz tutaj. Oj, sorki, że mi teraz nie widzicie, poczekajcie. Chyba już, już pokazuję, jak widzę. Już widzę jakiś kartonik. No. Nie da się jedną ręką, dobra. Jest tutaj kartonik. O mój Boże. Dziękuję, dobra. Dziękuję. Nie ma za co. Kurczę, jak to mam otworzyć? A, kurde. Nie mogę tego otworzyć. A ciężko. No kurczę, bo nie chcę też tego pudełeczka uszkodzić, bo jak na przykład ładowarka nie będzie pasowała do mojego Samsunga, no to jak ją zwrócimy? O! Jest! Moja ładowarka! Dobra, to teraz otwieramy. Karton mi się nie przyda, zamknę go tylko. Dobra, poczekajcie widzowie. Muszę zamknąć karton. Nie, nie mogę zamknąć kartonu. O, chyba nie tak na razie będzie. A, dobra. Otwieramy mój, kart, mój, mój kartonik tutaj. Ok. I teraz to, co mamy teraz w zestawie, to... Oj, już mi coś upadło. Jednometro, jednometrowy chyba kabel. Tak, chyba metrowy. Dobra, wyciągamy. Wow, ale on jest długi. O, okej, dobra. I mamy jeszcze taką tutaj kosteczkę. Więc otwieramy. Wow. A więc tak się prezentuje nasz zestaw. Czekajcie, tutaj trochę porządek. O, tak się prezentuje nasz zestaw. Tutaj ładowareczka, kosteczka. A więc y, też dziękuję za oglądanie. To już jest koniec. Trzymajcie się, elo!